Dzień dobry. Lato, spacery, a ja na spacerze nad morzem znalazłam świetne kamienie. Wybrałam dzisiaj jeden dla Was. Mam czarny marker i zacznę od kropki. Zobaczcie, zrobię kropkę i czarnym markerem zacznę rysować sobie przeróżne wzorki. A może teraz podzielę to tak i na pół. I tu zrobię kolejny. Będę sobie robić tak, jak mi się będzie podobać i co mi się będzie podobać. Taką pajęczynę chyba dzisiaj zrobimy. Popatrzcie. Tu, tu. Pająka nie ma, może to będzie nasz pająk. Poprzedzielamy sobie. Następnie dodam tu. W momencie, kiedy będę miała narysowane to, co bym chciała malować, biorę pędzelek. Oj, gdzieś zgubiłam pędzelek. A był. Jest, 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 już mamy. Przepraszam, schował nam się, wyciągnę go. I słuchajcie, i zaczynam malować. Powolutku, delikatnie, jak kolorowankę. Taki kamień będzie nam mógł służyć do przyciśnięcia sobie na przykład jakichś elementów, kartek, żeby nam nie uciekały. Każdą część będę się starała wypełniać innym kolorem. Zobaczycie na koniec, co nam fajnego z tego wyjdzie. Popatrzcie. Tu mamy co drugi. Wy jesteście autorami, wy wymyślacie, co chcecie zrobić, jak chcecie zrobić. No i myślę, że dzięki temu powstanie świetna praca. Takich kamieni, słuchajcie, możecie sobie patrzeć, wymyślać, co one Wam przypominają. Mogą to być na przykład biedronki. Na kamieniu mogą pojawić się domki, pszczółki, kwiatki. Słuchajcie, wszystko, co sobie wymarzycie, będzie to wasza wakacyjna pamiątka. Na koniec, jak taki kamień już mocno wyschnie, żeby farba dłużej się trzymała, możemy go przelakierować lakierem akrylowym, ale nie musimy. I teraz zobaczcie, wypełnię sobie wszystkie te elementy, które mi zostały niezamalowane.
Mój kamień chyba już wygląda fajnie. Takich kamieni możecie wielu osobom zrobić i przywieźć jako prezenty z wakacji. Popatrzcie, mam jeden kamień, drugi zrobiłam trochę wcześniej. Dziękuję. Szukajcie w plenerze ciekawych rzeczy. Do widzenia.